Luksemburg pewnie kojarzą słuchacze polskiego rapu albo ci, którzy interesują się polityką, bo tutaj w Luksemburgu, w sensie w państwie, a nie w mieście, został podpisany układ z Schengen. Tak, Schengen to jest miasto w Luksemburgu. Przyjechałem, żeby dowiedzieć się, dlaczego Polacy osiedlili się w najbogatszym państwie na świecie. No i przede wszystkim dowiedziałem się, jak jest tutaj pięknie. Chodźcie ze mną. Polacy za granicą w Luksemburgu. W sensie w państwie, ale też w mieście. Kasia napisała mi, przyjedź na Belval, spotkamy się pod X-em. Jestem na Belwalu, mam X-a i mam także Kasię. Cześć!
Cześć.
Hej, X to jest symbol Luksemburga?
Tak, znajduje się w tym napisie Luksemburg i oznacza cztery strony świata przecinające się w jednym miejscu, bo ludzie tutaj przyjeżdżają zewsząd i tu się spotykają.
Mhm. I ty przyjechałaś z Polski. Skąd jesteś?
Jestem z Dzierżoniowa.
I co robiłaś w Polsce?
W Polsce studiowałam filologię francuską i później trochę pracowałam, uczyłam angielskiego, a później przeprowadziłam się do Francji i tu.
No proszę. A do Francji dlaczego?
Bo chciałam doskonalić swój język francuski.
To co, Francja się znudziła?
Trochę tak, to raczej nie jest dla mnie kraj. No i zaczęłam wysyłać CV, żeby trafić do Luksemburga.
A dlaczego akurat tutaj?
Bo było bardzo blisko.
A, rozumiem. To czym się zajmujesz?
Teraz pracuję w wydawnictwie, w klubie networkingowym.
A mieszkasz z kimś?
Tak, mam męża i małego synka Aleksa.
Super, gratulacje. Poznam rodzinkę?
No niestety dzisiaj nie, bo nie ma ich w domu.
No to pech. A dobrze się tu żyje?
Tak.
No to pokaż mi, jak to wygląda.
Zapraszam.
Mieszkam w Luksemburgu, więc to oczywiste, że...
Wszyscy myślą, że jestem bogata.
Czyli ludzie nie pytają się, co tam u ciebie, tylko czy masz stówkę do jutra.
<laughs> No powiedzmy.
A dlaczego umówiliśmy się tu?
<laughs> Bo tutaj mieszkam, to jedna z dzielnic mojego miasta, Esch-sur-Alzette.
Okej, a to dokoła to co to jest?
To są stare kominy. Stare, bo one już dzisiaj nie działają, a Luksemburg wzbogacił się właśnie dzięki produkcji stali. Tutaj lubię bardzo przychodzić na kawkę, na obiad. No i jak widzicie, jest tu bardzo klimatycznie, no bo mamy trochę historii i nowoczesności.
Ale jest też bardzo pusto. Dosłownie tylko ty przychodzisz tu na kawę?
<laughs> No dzisiaj wszystko jest zamknięte, no bo mamy Dzień Europy.
A, dzień wolny.
Tak.
No to skorzystajmy z pustego miasta i zwiedźmy je jeszcze dokładniej.
Chodźmy.
Piłaś kawkę?
Jeszcze nie, właśnie dlatego zabrałam nas do kawiarni.
No to co, wchodzimy?
Wchodzimy. To jest jedna z moich ulubionych kawiarni koło mojej pracy. Może dla was nic specjalnego, ale mi przypomina polskie kawiarnie.
No tak, ale to nie ma takich wiele kawiarni dookoła?
No właśnie to jest wbrew pozorom dziwne, ale nie, bo w całym centrum jest może takich porządnych, fajnych, warszawskich kawiarni może z 5, 6.
Mhm.
Tutaj bariści nawet nie w każdej kawiarni potrafią dobrze spienić mleko.
Rozumiem. Jest kultura picia kawy czy spotykania się w kawiarniach w Luksemburgu?
Ja bym wcale tak nie powiedziała. To jest raczej taka nasza wielkomiejska, nowa tradycja w Polsce. Dlatego tutaj lubię przychodzić.
Mhm.
Mam ładnie spienione mleczko. Kawiarnie otwarte są od rana, ale niestety nie do późnej pory, czyli po pracy, po 18 nie mogę za bardzo iść sobie z koleżanką na kawę, tylko kawiarnie zamykają się o 16, 17.
No za kawkę kto płaci? Ten, kto zaprasza, czy pół na pół?
Raczej ten, kto zaprasza, no ale to zależy, o czym mówimy. Jeśli randka, to raczej pół na pół. Tutaj niekoniecznie mężczyźni są skorzy do stawiania kobietom czegokolwiek.
Mhm.
W biznesie ten, kto zaprasza.
A napiwki? Daje się kelnerom?
Ja nie daję. <laughs> Tego nie puszczajcie.
Nie, dlaczego? Gdzie przyjechaliśmy?
Jesteśmy w dzielnicy Clausen, blisko centrum Luksemburga.
Czuję się to jak w średniowieczu trochę.
Trochę jak w bajce, co?
Tak, wszystkie te wieże, budynki, jest tu naprawdę super klimat.
No to takie stare, piękne fortyfikacje.
Mhm.
Bardzo lubię tutaj spacerować, szczególnie, że przypominają mi te miejsca mój rodzinny Dzierżoniów, gdzie mamy mury obronne albo takie miasto i twierdzę w Srebrnej Górze.
A co cię urzekło w Luksemburgu, że zostałaś tu na dłużej?
Na pewno ta zieleń, cisza, spokój, no i języki obce, bo jestem po studiach językowych, więc to taki raj językowy dla mnie.
A w ilu językach mówisz?
W pracy mówię po francusku albo po angielsku. Polski, bo mam jedną koleżankę, z którą rozmawiam po polsku. W domu mówimy po francusku i po angielsku.
Czyli będą 4 języki sprawnie.
Tak jest, tak.
To jakie były twoje pierwsze emocje, jak tutaj przyjechałaś?
Szłam ulicą i dwie dziewczynki sprzedawały jakieś swoje zabawki i zauważyłam, z jaką łatwością mówią w różnych językach. Wiem, że coś do mnie powiedziała, ale nie zrozumiałam, więc bardzo szybko zmieniła język na francuski z luksemburskiego i wtedy zrozumiałam, że mówi do mnie, czy chce coś kupić.
Aha. A polecałabyś ludziom przeprowadzenie się tu, nawet po tych 4 latach?
To wszystko zależy.
Od czego?
Na przykład od tego, gdzie pracujecie. Ja pracuję w mediach, więc to nie takie oczywiste, że znalazłam szybko pracę, ale ludzie, którzy pracują w finansach, są prawnikami bądź chcą pracować w instytucjach europejskich, oni znajdują tutaj bardzo szybko pracę.
Oj, złapiemy?
Złapiemy.
Nie trzeba kupować żadnych biletów?
Nie, bo transport publiczny w całym Luksemburgu jest za darmo.
No ale jesteśmy w windzie, a nie w autobusie.
No jesteśmy, ale zobacz, jakie piękne widoki.
No powiem ci, że z zewnątrz Luksemburg naprawdę robi ogromne wrażenie. Jest prześliczny, ale od środka też tak jest?
Prawda? No. Jest troszeczkę hermetyczny, ciężko znaleźć rodowitego Luksemburczyka tutaj.
Naprawdę?
Naprawdę, oni raczej wolą rozmawiać ze sobą, wychodzić ze sobą.
Jak to?
Jak mamy w pracy jakiegoś Luksemburczyka, to wszyscy są zdziwieni. O, <laughs> naprawdę jesteś rodowitym Luksemburczykiem.
Jest to też najbogatsze państwo na świecie. Czuć ten pieniądz?
Czuć ten pieniądz, czuć go na ulicach, kiedy widzimy luksusowe samochody, ale pytanie brzmi, czym dla ciebie jest bogactwo?
Bogactwo tak naprawdę prawdziwe jest w duszy.
Właśnie, i w sercu.
Zjemy coś?
Jedziemy.
Nie wiedziałem, że to jest luksemburska kuchnia.
No nie jest luksemburska, trafiliśmy do meksykańskiej knajpy, bo tutaj możesz spotkać knajpy z całego świata.
Brakuje ci polskich smaków?
Oczywiście, że mi brakuje. Brakuje mi pierożków mojej mamusi, bo tata chodzi na grzyby, zbiera te grzyby i są w pierogach z kapustą i z grzybami.
O, to lepsze nie mogą być.
No dokładnie.
No to co, smacznego?
No smacznego.
Jak dama po jednym fryteczku. Czemu wszyscy się tu przyglądają?
Bo jest zmiana warty. Jesteśmy przed pałacem Wielkiego Księcia Luksemburga.
Aha. No właśnie, to jest zaskakujące, ale Luksemburg to księstwo, tak?
Luksemburg to księstwo, państwo i miasto.
Jakie są tu języki urzędowe?
Urzędowe są trzy: francuski, luksemburski i niemiecki.
No to naprawdę sobie poradzisz bez luksemburskiego?
Poradzisz sobie wbrew pozorom. Niektórzy tutaj przyjeżdżają i myślą, że z niemieckim dadzą radę. Ale to nieprawda, bo w restauracjach, w sklepach mówi się bardziej po francusku. Na północy kraju bardziej po luksembursku lub po niemiecku.
A jeżeli znam tylko angielski, to warto tu przyjechać?
Warto, bo na pewno się ze wszystkimi dogadasz. Czasami możesz spotkać się z trudnościami, no ale głównym językiem pracy, na przykład w finansach, no bo po to tutaj ludzie głównie przyjeżdżają, jest angielski.
Czy jako świeżo upieczeni rodzice macie jakieś wolne?
Oczywiście. Na początku przed urodzeniem miałam około 2-3 miesięcy macierzyńskiego.
Aha.
Po urodzeniu syna kolejne 3, no i koniec. Więc mogłam zdecydować, że albo idę już do pracy, kiedy dziecko ma 3 miesiące, Albo kontynuuje siedzenie w domu z dzieckiem, zajmowanie się nim przez 6 miesięcy.
Tak.
To jest tak zwany urlop rodzicielski.
To rodzicielski i macierzyński to są inne urlopy.
Tak, dokładnie. Później po macierzyńskim możesz zdecydować, czy wracasz do pracy. A co ciekawe, to ten rodzicielski urlop maksymalnie możesz wykorzystać 6 miesięcy do czasu, kiedy dziecko ma chyba 7 lat. No i mogą to brać i kobiety, i mężczyźni.
Okej. Czyli tacierzyńskie też jest?
Tak, dokładnie. I mój mąż nie może oddać mi swojego czasu, ani ja jemu. No bo podejrzewam, że byłoby tak, że mężczyźni oddawaliby chętnie urlopy kobietom.
A państwo jakoś wspiera świeżo upieczonych rodziców? Jakieś bonusy?
Tak, dokładnie. Mamy około 300 euro na miesiąc dodatku od państwa na każde dziecko.
Gdzie pracujesz?
Pracuję w wydawnictwie, w Gazecie Luksemburskiej, która pisze po francusku i angielsku, ale ja pracuję w klubie biznesowym.
Mhm.
Organizujemy duże konferencje biznesowe na różne tematy. Sztuczna inteligencja, cyber security. No a ja często też staję na scenie i hostuję te eventy. Organizowałam konferencję z premierem, z panią burmistrz miasta Luksemburg.
O!
No, niedługo będę mogła go poznać, bo organizujemy jedną wielką imprezę w centrum miasta.
A księcia poznałaś? Możesz mi powiedzieć, ile można zarabiać?
To zależy na jakim stanowisku, ale w mediach podejrzewam, że od około 2600 euro na miesiąc do, nie wiem,
A powiedz na koniec, czego z Polski ci brakuje?
pierożków mojej mamusi, to na pewno.
A, pozdrawiamy mamę.
Pozdrawiamy Benię i Przemka. Na pewno mojej rodziny. Przyznaję, że nigdy ich tak bardzo mi nie brakowało jak teraz, kiedy jestem matką.
No wiadomo, a wrócisz do Polski na stałe?
Nie wykluczam tego.
Dzięki wielkie za cały dzień, było naprawdę super.
Dzięki.
Trzymaj się, cześć.
Cześć.